Nie, nie, nie mogę na to patrzeć.
Bardzo dobre. Dobrze posolone jest.
Głowa o...
Niczym lepsze od głowy z świniaczka. Szkoda, że obcięli ucho, bo bym zjadła ucho.
O matka.
Teraz najlepsza część.
Dobra, dobra, ja na to nie mogę patrzeć.
Najlepsza część, czyli policzek.
No.
Ale noża potrzebuję, nie dam rady bez noża.
Masz nóż?
Nie, no mam tam, w tym.
To jest po prostu... A czego? Taki twardy?
Nie, bo jest, wiesz co, muszę wybierać, nie da gorące. O, jest policzek. Pyszne. Moje, o, tu ma, zobacz, jakie odróżków.
Przestań, nawet bo się zaraz zahaftuję.
Dobra, szczątkę ucha, zobaczymy, czy mają. Dobra chrząsteczka. Dobra. Bardzo dobre. Jedyna rzecz, która mi tu smakuje.
O nie, o nie. No dobra, smacznego.
Dobra.